Lotnisko międzynarodowe Dulles.
Uh, we usually get rid of the sick ones, the one you were asking about.
Zwykle pozbywamy się chorych. Ta była w złym stanie.
In bad shape.
That's why it was removed from the shipment.
Dlatego usunięto ją z transportu.
How'd the monkey look?
Jak wyglądała?
Uh, the eyes, I guess.
Miała coś z oczami.
The eyes?
Yeah, they were red.
Z oczami? Były zaczerwienione.
Mouth, too.
Pysk też, jakby krwawiły jej dziąsła.
Like its gums were bleeding.
And how did you dispose of it?
Jak się jej pozbyliście?
Same way we did all the others.
Tak samo jak innych.
What others?
Uh, about a dozen died in transit from Manila.
Innych? Kilkanaście zdechło w transporcie z Manili.
Not unusual to lose one or two.
Jedna czy dwie. To nic dziwnego. To długie loty, a opieka jest słaba.
The flights are long, care's not great, but it's, it's okay, you know.
Ale dostaliśmy nowy transport zamiast nich.
We got the new shipment in to replace them.
What new shipment?
Jaki nowy transport?
From Manila a few days ago.
Z Manili, kilka dni temu. Firma ma jakieś problemy i nie może ich odebrać.
Company's backlogged or something. They can't pick them up for some reason.
And they're headed to Reston?
Wszystkie trafią do Reston?
Uh, about half, same as the first shipment.
Połowa. Jak za pierwszym razem, reszta jedzie do Teksasu.
The rest are going to Texas. Yeah, there's a research facility inspected.
Do Teksasu, do placówki naukowej.
Where are the monkeys now?
Gdzie są teraz?
We need to secure.
Musimy je przejąć.
We may need to call in more backup to lock this place down.
Możemy potrzebować wsparcia, żeby zamknąć to miejsce.
Let's see what we're dealing with.
Sprawdźmy, z czym mamy do czynienia.
Okay, back, little guy.
Wróciłam, maluchu. Reese, nie ruszaj się. Przytrzymaj ją. Uspokój się. Jest rozerwany? Zaraziłam się?
No tears.
Nic nie jest rozerwane. Dobra robota, poruczniku.
Even breaths.
Oddychaj równo.
Good.
Właśnie tak.
Good.